Każda dzisiejsza moda posiada jedną cechę wspólną – przemijalność. Nic nie jest popularne wiecznie i w pewnym momencie tak czy inaczej to, co było na ustach wszystkich, zapewne pewnego dnia zwyczajnie zacznie odchodzić w niepamięć. Gry wideo nie są żadnym wyjątkiem, co idealnie pokazuje sytuacja gier pozujących na interaktywne filmy. Dobrze pamiętam, że kiedyś wielu głosiło, że tego typu produkcje są przyszłością branży. Z doświadczenia wiem, że czasem niektórzy śmieli twierdzić, że są one ostateczną fazą rozwoju branży elektronicznej rozrywki, ale dzisiaj tego typu wróżenie z fusów brzmi trochę jak żart, bo choć tego typu samograjki jak najbardziej wciąż wychodzą, to moim zdaniem nikt się już nimi tak nie emocjonuje jak kiedyś. Chyba wspominałem o tym w jednym z moich starszych materiałów, ale odnoszę wrażenie, że gracze zwyczajnie znudzili się tego typu grami, głównie z powodu ich powtarzalności. A rynek gier dobitnie pokazuje, że o ile twoja seria nie nazywa się Call of Duty lub Lego, chociaż w sumie nie grywam w tego typu gry, więc może ostatnio coś się zmieniło, gracze w pewnym momencie znudzą się konsumowaniem w kółko tego samego. Do dziś uważam, że jednym z czynników, które doprowadziły do tego stanu rzeczy, były produkcje od studia Telltale. Powiem od razu, kiedyś byłem ogromnym fanem gier Telltale. O ile ich produkcje spod marki The Walking Dead nie przypadły mi jakoś szczególnie do gustu, nie mówię, że mi się nie podobały, tylko że nie umieściłbym ich na moim piedestale najlepszych gier, tak takie The Wolf Among Us czy przede wszystkim Tales from the Borderlands uważam za jedne z najlepszych gier, jakie dane było mi ograć w czasie mojego marnego żywota. Pamiętam też, że nie tylko ja się nimi jarałem. Przez pewien czas za każdym razem, gdy ekipa z Telltale wypuszczała nową grę, to było wielkie wydarzenie. Okej, może troszeczkę przesadzam, ale wiem, że przez jakiś czas każda taka premiera nie uciekała pod radarem graczy. Nic w tym dziwnego, bo panowie z Telltale niemalże za każdym razem w swoich grach oferowali nam naprawdę świetnie napisane historie, co było godne podziwu, biorąc pod uwagę, że pracowali przy tak wielu bardzo różnych licencjonowanych markach. Nie wspominając o tym, że ich gry charakteryzowały się tym, że w teorii historia w nich przedstawiona miała być zależna od wyborów, jakie gracz podejmie podczas rozgrywki, a w tamtym czasie ten koncept nie był jeszcze tak wyeksploatowany jak dziś. Ale chyba właśnie tutaj zaczyna się problem. Ten cały gimmick z kreowaniem swojej historii okazał się być, cóż, gimmickiem.
A ten dźwięczny cytat na początku każdej gry, mówiący o tym, że gracz ma wpływ na historię, okazał się być jedną wielką ściemą, bo większość naszych wyborów tak naprawdę nie miała szczególnego znaczenia, a historia i tak toczyła się swoim torem, niezależnie od naszych decyzji. Jasne, pewne fragmenty odrobinę się zmieniały, ale nie były to szczególnie poważne zmiany. Stało się to sporym problemem, bo poza tym te gry nie oferowały szczególnie wybijającego się gameplayu, zatem nie mogły dać w zamian czegoś lepszego. Tym bardziej, że po czasie większość graczy zdała sobie sprawę, że każdy kolejny tytuł od Telltale był tak naprawdę tą samą grą, tylko z inną fabułą i dekoracjami. Niestety panowie z Telltale najwyraźniej nie nauczyli się na błędach innych twórców przygodówek, którzy także trochę dobili ten gatunek, właśnie doprowadzając do jego stagnacji. Jeśli o mnie chodzi, chociaż naprawdę lubiłem większość ich gier po pierwszym The Walking Dead, tak wszystkie pozycje, które wyszły po Tales from the Borderlands, były albo średnie, albo po prostu słabe. Przynajmniej dla mnie. Nawet nie chodziło już o to, jakie te gry były odtwórcze pod względem technicznym, ale o to, że historie, które przedstawiały, były zwyczajnie nudnawe. Niepokojący był także nowy cykl wypuszczania tylu epizodów, ile tylko się da w krótkim odstępie czasu. Także przez to stopniowo coraz bardziej przestałem się jarać ich nadchodzącymi produkcjami. Ale mimo to, kiedy zapowiedzieli ostatni sezon The Walking Dead i gdy na gameplayach było widać, że może tym razem ulepszą wreszcie ten swój nieszczęsny silnik graficzny i że być może wreszcie zaczną przynajmniej troszeczkę kombinować z rozgrywką, znów nabrałem nadziei. Wmawiałem sobie, że to mógł być po prostu jeden z tych gorszych okresów dla studia i że po latach krytyki panowie deweloperzy w końcu wezmą się w garść i tym razem bardziej przyłożą się do ostatniego sezonu serii, dzięki której udało im się zaistnieć w świadomości szerszej publiki. Chociaż już ciut wcześniej były pogłoski, że studio mierzy się z problemami, ja wciąż miałem nadzieję, że niegdyś moja ulubiona ekipa deweloperów w końcu powróci z hukiem. Na początku wszystko wyglądało ok i zdążyli wypuścić dwa epizody ostatniego sezonu, ale potem okazała się rzecz niesłychana. Gdy już czekaliśmy na premierę epizodu trzeciego, okazało się, że Telltale zbankrutowało. Ups. Cóż, tak po prostu zbankrutowali, puścili komunikat, że muszą się zwijać. Pół biedy, gdyby stało się to po wypuszczeniu wszystkich odcinków, ale to stało się w momencie, gdy ostatni sezon jeszcze nie został ukończony, a gracze już wydali pieniądze na season passy, czyli karnety dające dostęp do wszystkich przyszłych epizodów. Wow, no nie ma co, wkopali się.
I to ostro. I z tego, co mi wiadomo, troszeczkę na własne życzenie. Już od jakiegoś czasu chodziły pogłoski, że tak naprawdę większość ich gier przynosiła straty, jeśli chodzi o wyniki sprzedaży. Ale chyba nikt nie spodziewał się, że upadną oni tak nagle i tak szybko. Tak więc przez jakiś czas gracze zostali z niedokończonym produktem. Tym razem dosłownie. Doprawdy nie zazdroszczę. Ale na całe szczęście na ratunek przybyło studio Skybound Entertainment, które razem z nieliczną grupą starych pracowników Telltale dało szansę ostatniemu sezonowi The Walking Dead i pomogło dokończyć pracę nad ostatnimi dwoma odcinkami. Tym razem gra wróciła na półki cyfrowe w całej swojej okazałości. Nie zmienia to jednak faktu, iż ostatni sezon Żywych Trupów ironicznie okazał się być ostatnią grą studia Telltale, podczas gdy reszta serii, jakie mieli zaplanowane na przyszłość, prawdopodobnie albo się nie ukaże, albo zostaną stworzone przez innych deweloperów. Cała ta sytuacja sprawiła, że moja chęć ogrania tej gry znacznie wzrosła. Byłem doprawdy ciekaw, czy skoro jest to ich ostatnia produkcja, to czy tym razem faktycznie się postarali. Także dziś pora sprawdzić, czy ostatni sezon The Walking Dead w jakikolwiek sposób dorównuje poprzednim. Ale może najpierw zróbmy mały recap dla tych, którzy mogli niekoniecznie grać w poprzednie części. Chociaż w poprzednich trzech sezonach przewijała się cała masa postaci, tak naprawdę tylko jednej z nich poświęcono najwięcej uwagi. Mowa tu o Clementine, dziewczynce, która w pierwszym sezonie, w czasach swojej młodości, została przygarnięta przez więźnia z wyrzutami sumienia imieniem Lee. Pech chciał, że stało się to w samym środku apokalipsy zombie, która powolutku pochłaniała cały świat, a społeczeństwo, które znaliśmy, powolutku przestawało istnieć. Nasz świat stał się jeszcze groźniejszy i okrutniejszy niż przedtem i zdecydowanie nie jest on idealnym miejscem, w którym można w spokoju wychować dziecko. Ale Lee mimo wszystko postarał się nauczyć Clementine, jak przetrwać w tej strasznej rzeczywistości. Po długiej podróży i wielu straszliwych zwrotach akcji, Lee musiał pożegnać się z Clementine po ugryzieniu przez jednego z zombie. W formie żywego trupa stanowiłby spore zagrożenie dla naszej młodej protagonistki. Zatem do gracza należał wybór. Czy ukrócić jego cierpienie szybko i bezboleśnie, czy zostawić go, aby się przemienił. Niezależnie od wyboru, Clementine pozostała sama i od tej pory musiała sama o siebie zadbać. Po drodze często spotykała wielu ludzi, niektórzy byli całkiem spoko, a o innych wolałaby zapomnieć. Ale poprzez wyjątkowo szalony ciąg zdarzeń w jej ręce trafiło dziecko, chłopiec, na którego Clem zazwyczaj mówi AJ.
Ha, dziecko wychowujące dziecko w świecie po apokalipsie. To ci dopiero kombinacja. Anyway, w ostatnim sezonie poznajemy dalsze losy znacznie starszej i bardziej doświadczonej Clementine oraz AJ'a, który także zdążył już trochę podrosnąć. Ta dwójka od dawna błąkała się bez celu po zniszczonym świecie, unikając zbędnych kłopotów i zombiaków. No ale wiadomo, samochód nie jest najlepszym zastępstwem dla domu, zatem warto byłoby poszukać jakiegoś nowego miejsca do zamieszkania. Akurat nasza dwójka bohaterów ma szczęście, bo udaje im się znaleźć stary poprawczak, którego młodzi rezydenci wydają się być wyjątkowo przyjaźni i przy okazji oferują Clementine i AJ-owi ciepły kąt. Jest on tak ciepły, że można wręcz zapomnieć na chwilę, że ten świat na zewnątrz rządzi się brutalnymi prawami. Prawami, które szybko zostaną przypomniane naszej grupie młodzieniaszków, gdyż wkopują się oni w niezłą aferę z inną grupą dorosłych ludzi uzbrojonych po zęby. Jak się nad tym zastanowić, czwarty sezon The Walking Dead bardzo nawiązuje do pierwszego. Nie dość, że dynamika między Clementine a AJ-em jest łudząco podobna do tej między Clem a Lee, to jeszcze duża część promocyjnych grafik bezpośrednio odwołuje się do tych promujących pierwszy sezon. Historia ewidentnie zatoczyła tu koło, a Clem już teraz wie, jak to jest wychowywać dziecko w czasach po apokalipsie zombie. Być może dla niektórych może to być wada, bo często fabuła odhacza bardzo podobne sceny, które widzieliśmy już w pierwszym sezonie. Ale na szczęście nie kopiuje je bezwstydnie, a czasem nawet dodaje jakiś swój własny twist. Zatem w przypadku The Final Season nie nawiedziło mnie poczucie wtórności, choć pewnego rodzaju fanserwis też tu występuje. Ogólnie fabularnie ostatni sezon prezentuje się zaskakująco dobrze. Po ostatnich grach Telltale obawiałem się, że znowu dostaniemy jakąś nudną historyjkę, o której można zapomnieć już w momencie powrotu do menu głównego po zakończeniu gry. Ale nie tym razem. Przyznaję, że naprawdę polubiłem fabułę tej części. Może i brakuje jej troszeczkę tego zacięcia geniuszu, które posiadły poprzednie gry od Telltale po The Walking Dead, ale na pewno jest ona znacznie ciekawsza niż w kilku ich ostatnich tytułach. Widać, że tym razem twórcy naprawdę chociaż troszeczkę się postarali. Powiadam wam, że efekt końcowy jest zaiste zadowalający, bo ilość momentów, w których moje emocje sięgały zenitu, była tak duża, że chyba nie dałbym rady zliczyć ich na palcach jednej ręki. Jest suspens, jest akcja, są momenty wyciszenia, są twisty fabularne, no po prostu bardzo lubię fabułę tej gry. A to chyba dobry znak, skoro mówimy o grze głównie nastawionej na historię.
Myślę też, że jednym z większych atutów ostatniego sezonu są właśnie postacie. Tak sobie nad tym chwilkę pomyślałem i doszedłem do wniosku, że obsada czwartego sezonu jest chyba moją ulubioną z całej serii. Doceniam ten motyw, że tym razem Clem wreszcie ma okazję pogadać z kimś w miarę w swoim wieku, co jest wyjątkowym urozmaiceniem od ciągłego przesiadywania w towarzystwie starych dziadów. A uwierzcie mi, jest tu z kim pogadać. Mamy tu na przykład Louisa, który jest szczególnie wygadanym luzakiem, Violet, która jest bardziej spokojniejsza i odrobinkę nieufna, Marlona, który robi za przywódcę całej tej paczki i wielu innych. Tak naprawdę poza Omarem, który nie dostaje prawie w ogóle czasu ekranowego, każda z tych postaci jest naprawdę ciekawa, a dialogi między nimi są naprawdę świetnie napisane. Widać to szczególnie w momentach, gdy postanawiają zająć czymś czas, grając w prawdę czy wyzwanie lub jedząc obiad. Wiem, że dla niektórych te momenty dłużą się w nieskończoność, ale nie dla mnie, gdyż są to chyba moje ulubione momenty tego sezonu. Ta gromadka naprawdę jest świetnie przedstawiona, a te sceny stanowią idealny kontrast dla okropieństw, które mają tu miejsce. Pamiętajmy, że jednak jest to nadal poprawczak, zatem młodzieńcy, którzy tam mieszkają, mają troszeczkę za uszami, ale u większości z nich wspomnienia o dniach minionych już dawno przestały im zaprzątać głowę. Oczywiście sielanka sielanką, ale tam na zewnątrz nie jest już tak przyjemnie, a ekipa z poprawczaka musi cały czas dbać o to, żeby nie zabrakło im pokarmu i środków do życia. Nie jest to proste, bo w pobliżu grasują nie tylko zombiaki, ale także inni ludzie, którzy nie są szczególnie chętni dzielić się zasobami. Dlatego rezydenci szkoły dla kłopotliwej młodzieży mają wyjątkowe szczęście, że poznali Clementine, która podróżuje po świecie tak długo, że tajniki survivalu ma jak w małym palcu. To naprawdę piękne zobaczyć naszą ukochaną postać w odrobinę starszym wieku i zobaczyć, że wreszcie jest naprawdę w stanie zadbać o siebie. Chociaż ma ona teraz podwójne zmartwienie, bo musi się troszczyć także o małego AJ'a, który może i potrafi posługiwać się bronią, ale daleko mu jeszcze do bycia mistrzem survivalu. Co gorsza, jest to świat, w którym stare zasady moralne już nie obowiązują, więc Clem musi nie tylko zadbać o bezpieczeństwo naszego berbecia, ale także postarać się, aby wyszedł on na ludzi. Wychowanie dziecka w prawdziwym świecie już jest wyzwaniem, ale w świecie post-apo to już w ogóle jest koszmar. No i chyba pora poruszyć kolejną ważną kwestię – wybory. W grach Telltale były one w większości iluzoryczne i tak naprawdę często jakiejkolwiek opcji byś nie wybrał i tak pewne wydarzenia fabularne są zwyczajnie takie same za każdym razem. Tutaj niestety jest dość podobnie, bo nasze wybory mają wyjątkowo marginalny wpływ na przebieg historii. Nie jestem tym szczególnie zdziwiony, ale przyznaję, że jednak jest to lekkie rozczarowanie, biorąc pod uwagę okoliczności podczas tworzenia tej gry.
Myślałem, że ten jeden ostatni raz twórcy dadzą nam większą swobodę w kierowaniu historią. Niemniej, o ile na samą opowieść mamy bardzo mały wpływ, tak nasze decyzje mają już znacznie większe znaczenie w kontekście naszych relacji z ekipą. Jeśli będziemy ich traktować z szacunkiem, oni odwdzięczą nam się w przyszłości. Jeśli będziemy ich traktować jak śmieci i z nieufnością, oni też mogą mieć na nas wywalone, co momentami może się źle skończyć. Ale co najważniejsze, musimy bardzo uważać na to, jakich lekcji udzielamy AJ-owi. Jako że jest on jeszcze małym brzdącem, jego umysł jest wyjątkowo chłonny i niektóre rzeczy rozumie zbyt dosłownie. Zatem to od nas zależy, czy uda nam się go wychować na porządnego chłopa, czy jednak zrobimy z niego zabójcę z własnym poczuciem sprawiedliwości. Szczerze mówiąc, znacznie bardziej lubię takie podejście do wyborów. Może i nadal czuć, że nie kontrolujesz fabuły, ale i tak daje ci to poczucie, że nie jest tak, że jak powiesz cokolwiek, to i tak nie będzie to miało znaczenia. Jeśli chodzi o rozgrywkę, przyznam się, że liczyłem na to, że panowie z Telltale postanowią wprowadzić tu jakieś większe zmiany do swojej formuły. I w pewnym sensie wprowadziło, ale nie są to zmiany wystarczające. Przede wszystkim tym razem kamera trzyma się głównie naszych pleców. Mamy tu trochę znajdziek do odnalezienia, abyśmy mogli je sobie postawić na półce w szkole. W scenach akcji z zombiakami gra daje nam odrobinę więcej swobody i nie opierają się one tylko i wyłącznie na sekwencjach Quick Time Events. Czasem dane nam będzie postrzelać z łuku, spróbować złowić trochę ryb i tak dalej. Niby super, że tym razem dano graczowi odrobinkę więcej swobody, ale tak szczerze, dla mnie to trochę za mało. Tak naprawdę The Final Season to ponownie niemalże taka sama gra jak wszystkie inne gry od Telltale. Naprawdę liczyłem, że w końcu ktoś z ekipy twórców skuma, że warto byłoby troszeczkę wstrząsnąć formułą. No ale nie. Najwyraźniej nawet w takiej sytuacji deweloperzy trzymali się mocno swoich schematów. Ale dobrze wiedzieć, że przynajmniej graficznie jest lepiej niż w poprzednich grach. Ostatni sezon wciąż pozuje na żywy komiks, ale całościowo wygląda najlepiej ze wszystkich części. Mamy tu więcej szczegółów, specyficzne oświetlenie obiektów w oddali, tego typu rzeczy. Jest to rzecz godna pochwały, ale tak poza tym widać, że wciąż nie postanowiono poprawić tej koślawej mimiki twarzy oraz ruchów bohaterów. Nadal wszystkie postacie wyglądają, jakby byli bandą paralityków. Byłoby fajnie, gdyby ten element też dostał update, ale cóż, najwyraźniej nie możemy mieć wszystkiego. Niektórzy narzekają też na glitche, ale prawdę mówiąc ja na żadny nie trafiłem, zatem chyba miałem szczęście.
Podsumowując, ostatni growy sezon The Walking Dead to wciąż nie jest najlepsza gra od Telltale. Wciąż brakuje jej tego czegoś, co miały takie Tales from the Borderlands czy The Wolf Among Us. Ale i tak uważam, że nadal jest to najlepsza gra od Telltale od dawna, w porównaniu do tych wszystkich średniaków, które zdążyli wypuścić, zanim zwinęli manatki. A to już coś, prawda? Byłoby naprawdę słabo, gdyby ich ostatnia gra była kiepska. Ale nie powiem, będę trochę tęsknił za tą ekipą, bo czuć, że wciąż mieli zadatki na tworzenie fajnych gier. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dziękuję za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!